W dzisiejszym materiale podsumowanie tygodnia sygnałów dostępnych na forum edukacyjnym o kryptowalutach mister Porada oraz pomówimy o możliwościach edukacyjnych, jakie daje nasze forum. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale, jak co niedzielę, zobaczymy sobie, jak wyglądały analizy i sygnały dostępne dla użytkowników naszego forum edukacyjnego o kryptowalutach, gdzie od zera możesz nauczyć się, jak na tym rynku zarabiać, a w międzyczasie, kiedy trwa Twój proces edukacji, możesz korzystać z sygnałów dostępnych od naszych traderów, od naszych specjalistów. Za chwilkę przejdziemy przed ekran komputera, zobaczymy sobie, jak to wyglądało w tym tygodniu, zobaczymy sobie również podsumowanie moich analiz dostępnych tylko i wyłącznie dla moich partnerów edukacyjnych. Także lecimy, zaczynamy. Wszystkie informacje na temat naszego forum oraz te podsumowania, o których rozmawiamy. A jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, aby zostawić komentarz, w którym napiszesz, jakiego altcoina analizę chciałbyś, chciałabyś zobaczyć w najbliższym materiale, piątkowym materiale, w którym rozmawiamy o kryptoinfonewsach oraz analizuję dla Was wybrane przez Was altcoiny. W dzisiejszym materiale, jak co niedzielę, spotykamy się po to, aby zobaczyć podsumowanie tygodnia możliwości edukacyjnych oraz sygnałów dostępnych na naszym forum, ponieważ oprócz tego, że możesz nauczyć się skutecznej strategii, którą pokazuję Wam w swoich analizach, jak widzicie, ta skuteczność jest na bardzo wysokim poziomie. Zresztą zobaczycie sobie również podsumowanie moich pomysłów na trade, moich analiz dostępnych dla moich partnerów edukacyjnych. Po raz pierwszy zrobię podsumowanie tygodnia nowego produktu, jaki jest dla naszym forum, czyli grupy altruistów, którzy dają również sygnały do zagrywania na futures oraz spot. W zakładce mister Porada znajdziecie informacje forum, cennik, jak zacząć, instrukcje oraz sygnały od naszych traderów, sygnały od zawodowego tradera. Tutaj pokazuję Wam te wszystkie analizy właśnie w taki sposób, jak robię to co tydzień aktualnie, a w zakładce sygnały, skuteczność sygnałów macie materiały, które nagrywałem dla Was wcześniej co tydzień i wrzucałem je, aby były wszystkie w jednym miejscu. Zobaczymy sobie również, jak wygląda skuteczność sygnałów naszego nowego produktu Altruiści i to zobaczymy sobie następnie, czyli najpierw zobaczymy sobie właśnie sygnały od tradera Marka, następnie właśnie sygnały i skuteczność od altruistów, a na koniec zobaczymy sobie moje pomysły na trade dla moich partnerów, czyli dla osób, które razem ze mną i za pośrednictwem mojej strony dołączyły do naszego forum, mając ode mnie w ten sposób możliwość korzystania właśnie z moich prywatnych analiz, których praktycznie nie znajdziecie na YouTubie czy na TradingView. Czasami gdzieś te analizy się pojawiają, ale nie są one tak dokładnie wyznaczone jak dla moich partnerów.
Jeżeli chodzi o sygnały od naszego tradera, mamy tutaj możliwość korzystania z sygnałów manualnych, gdzie my właśnie wyznaczamy dane wartości, wchodzimy w sygnał na wyznaczonych poziomach, które dostajemy od tradera i to widzicie, jest to podpisane manualnie. A mamy również możliwość korzystania z autotradingu, czyli sygnałów, które automatycznie są wpisywane za pośrednictwem bota, który jest podłączony do naszej giełdy i nimi już zarządza właśnie trader. Jeżeli on ustawi pozycję, my automatycznie tą pozycję również mamy. Jest to bardzo dobre rozwiązanie dla osób, które mają mało czasu, nie mają czasu, aby pilnować tych pozycji, ale mają możliwość skorzystania właśnie z takiego autotradingu. Jeżeli chodzi o podsumowanie autotradingu, tutaj robię dla Was miesięczne podsumowanie właśnie tych sygnałów i pokazuję Wam wyniki, więc na razie musicie się wstrzymać do dwudziestego drugiego, dwudziestego czwartego lutego. W tym czasie mniej więcej zrobię podsumowanie miesiąca właśnie tych sygnałów na autotradingu, a na stronie widzicie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pozycje manualne. Więc jeżeli chodzi o pozycje manualne, pierwsza pozycja na X R P była zaliczona w stop lossie, druga pozycja jest teraz w grze z czwartego lutego i później mieliśmy autotrading. Autotrading mieliśmy kolejną pozycję na E O S-ie, zaliczony take profit pierwszy. Kolejna pozycja autotrading na Ethereum, zaliczone dwa take profity, tutaj bardzo fajny profit zrobiła ta pozycja i dalej ją mamy w grze i ona dalej ma jeszcze około teraz półtora procenta zysku, a już zostało to zamknięte na pięciu procentach, prawie pięciu procentach. Kolejna pozycja D O T, tutaj był take profit pierwszy zrealizowany na autotradingu i link również autotrading, take profit pierwszy zrealizowany, więc manualnie jeden stop loss, jedna pozycja w grze, a jeżeli chodzi o autotrading, wszystkie pozycje w tym tygodniu zostały zamknięte w proficie i jeszcze są w grze. O, idzie burza. Idzie burza, więc szybciutko nagrywamy, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o altruistów, tutaj było bardzo dużo sygnałów, kilkanaście sygnałów i tu mam dla Was dokładniejsze podsumowanie, w którym pokazuję procenty wygenerowane i było to około piętnaście procent depozytu, grając wszystkie sygnały dostępne właśnie od naszych nowych traderów. Oczywiście informacje dla Was przyszłe, wyniki nie są gwarancją przyszłych, to jest rynek kryptowalut i tutaj mamy wszystkie te pozycje, plus dokładnie opisane jest, z jakim procentem zostały zamknięte właśnie te pozycje i był tak naprawdę jeden stop loss. Jeden stop loss był tutaj, możecie sobie to zweryfikować. Tu jeszcze czekam na informację, jak to zostało zamknięte, z jakim profitem. Natomiast widzimy, że bardzo fajnie te pozycje były zamykane i gdzieś tutaj zaraz się znajdzie jeden stop loss, więc tak naprawdę bardzo duża skuteczność na kilkanaście, przepraszam, dwa stop lossy, ponieważ jeszcze Ethereum dzisiaj zaliczyło stop loss, a był ten sygnał podawany wczoraj, więc bardzo duża skuteczność właśnie tych zagrywek, tych sygnałów dostępnych właśnie w naszym nowym produkcie i on jest w pakiecie tym za trzysta dolarów w tym pakiecie rozszerzonym, z rozszerzoną również strategią, której możecie się nauczyć na naszym forum. Jeżeli chodzi o moje pomysły na trade, siedemnaście analiz, piętnaście zrealizowanych z zyskiem jeden B, czyli zamknięcie w okolicach wejścia i jeden stop loss. Ten B również można by było podpiąć pod stop lossa, ale to zależało od tego, w jaki sposób partnerzy zareagowali na mój komunikat, ponieważ informowałem o tym, że można zamknąć tą pozycję właśnie w okolicach wejścia lub przytrzymać tą pozycję i wtedy byłby stop loss. Także taka pomiędzy pozycja, natomiast jeżeli sobie zobaczymy wszystkie te pozycje, tutaj macie też szczegóły właśnie tych pozycji, kiedy one były wrzucane przeze mnie dla moich partnerów, to widzicie, jak to było fajnie realizowane. Tutaj możecie sobie dokładnie przejrzeć każdą pozycję. Tutaj również były analizy z YouTube'a, gdzie pokazywałem zarówno pozycje na spadki, jak i na wzrosty i obie te pozycje zostały zrealizowane, czyli tak naprawdę z dwóch analiz mogło być zrealizowane cztery wejścia w pozycję. A wyniki moich zagrywek oraz moich partnerów możecie znaleźć w moich relacjach na Instagramie lub na Facebooku. Tam pokazuję, jak to dokładnie wygląda. Więc zapraszam Was do obserwacji mojego profilu na Instagramie łukasz pacholski kropka p l. Szybko i konkretnie zobaczyliście, jak wyglądały analizy. Sami możecie to zobaczyć jeszcze na mojej stronie, powoli sobie i to zweryfikować i sprawdzić, zarówno nanieść na wykres i zobaczyć, czy to miało miejsce, jak to było zrealizowane. A jeżeli będziecie chcieli dołączyć do naszego forum, mieć możliwość korzystania właśnie z takich możliwości, pamiętajcie, aby subskrybować kanał, wbijajcie na moją stronę i piszcie do mnie. Pomogę Wam zacząć od początku, zacząć od zera swoją edukację i zarabianie na rynku kryptowalut. Także do zobaczenia jutro. Widzimy się jutro w analizie rynku kryptowalut. Dajcie znać w komentarzach, jakiego alta chcecie zobaczyć. Miłego tygodnia Wam życzę. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.